Siema, z tej strony Wesoły Burger. A w dzisiejszym odcinku gramy w Bloons TD 6, inaczej małpki. No i co, zagrałem sobie jedną mapkę. To na medium. Sorry, że na medium, a nie na hardzie, ale teraz każdą grę przechodzę na easy, znaczy na każdą mapę. Na easy i medium, a później, przepraszam, a później na każdą na hardzie. No. I to tyle. Dobrze, na początku postawimy sobie tack shootera. Dobra, teraz Ninja sobie jeszcze postawimy tu obok. Dobra, na razie tak shootera będziemy ulepszać w sumie w dół. Będziemy sobie ulepszać w dół. Sorry, ale ja muszę na chwilę przerwać i widzimy się dosłownie za chwilę. Już jestem po to przerwie. I tak jak mówiłem chyba, tak, pójdziemy sobie w dół. Tak. No w górę, reszta w dół. Dokładnie tak. Dobra. Ninja na razie nie będziemy ulepszać. Tylko poczekam na tego superbohatera. Jeśli chcecie więcej odcinków, albo z małpek, albo z jakiejś innej gry, to piszcie w komentarzu oczywiście. Zostawcie dużo subskrypcji pod tym kanałem. Oczywiście łapeczka w górę. Piszcie komentarze, jakie następne gry mam zagrać w następnych odcinkach daily, bo daily oczywiście trwa. Codziennie są odcinki, w sobotę live'y o 11. No i co? Wpadajcie na nie. Proste.
Ulepszamy sobie ninja do poziomu... Jeszcze jeden w górę. I wtedy postawimy coś innego. Coś, co też jest potrzebne mi. O, armatę postawimy. Postawię ja. Nie my. Tak, armata będzie dobra. Ja mam już obcykane moje ulepszenia wszystkie. Robię tak jak zawsze. O dobra. Saba postawimy. Ulepszymy go, żeby mógł na daleko strzelać. Ja pamiętam, kiedyś się tak robiło, że się postawiało taki cały rząd o tych snajperów. A to jest jak dawno snajpera nie używałem. Serio. Totalnie dawno snajpera nie używałem. Potrójne działko. Okej. O, teraz wiem kogo. Teraz tego zadymiarza. Ustawimy go tam. Dobra.
Na live kiedyś grałem małpki, ale to chyba raz tylko. Piszcie w komentarzach, może chce więcej odcinków, a ja to nie wiem. Więc piszcie. Udostępniajcie ten film do wielu osób, żeby też oglądali. To wydaje mi się, że będzie krótszy odcinek, bo to jest w sumie na medium. A jak teraz każdy daily był taki dłuższy, to ten będzie krótszy. I serio, proszę was, piszcie w komentarzach, jakie gry następne na daily. Bo powiem, że mam jeszcze parę pomysłów na gry. Ale no już powoli jest coraz ciężej wymyślać. Parę gierek jeszcze popularnych będzie, a później to co? Niepopularne. Na pewno pomysłów nie starczy mi na... Ogólnie, dobra. Całość. No całe daily na pewno mi nie starczy pomysłów, więc piszcie koniecznie. Dobra, SAP. SAP w ogóle mam upgrade'owego tu na maksa, no to fajnie, fajnie. Bo zawsze lecę dwa w górę i reszta w dół. Właśnie dlatego dół pierwszy ulepszyłem na maksa. Dobrze, to już wiele nie trzeba. Ten Dartling Gunner, on jest tak OP. Patrz, jak on nawala. Widzisz te balony zbite? Masakra. On jest tak OP mapką, że to szok. Okej. Jeszcze ten poziom kupię. I postawię w sumie samolot chyba postawię. Ta samolot. Tu idzie.
Trzy koła. Trzeba się rozbierać. Dobra. Jest. Wydaje mi się, że góra to dla mnie jest na przykład najlepsza opcja w samolocie. Góra. Nie wiem jak dla innych, ale góra jest bardzo dobra. Postawię jeszcze jedną armatę tu. Dobra. Jeszcze jednego saba. No i koniec.
Nice.
Dziękuję wam za oglądanie. Jeśli chcecie więcej odcinków z Bloons TD 6, piszcie w komentarzach. I do zobaczenia jutro. Nara!